Salveregina.
Dzień siódmy. Znaki Sąd Ostateczny poprzedzające. Część druga. Święty Tomasz z Wilanowy, arcybiskup Walencji, powiada, że na ten czas wszystkie siły natury będą niejako pomącone, iż wszystkie żywioły od swego odejdą pośrodka i nie będą już trzymane w tych ścisłych granicach, które im Pan Bóg w zwyczajnym tego świata porządku zakreślił. Stąd też nieprzestanne nastąpią gromy, ustawiczne błyskawice bez przystanku, jako grad gęsto wypadające pioruny, ziemi straszne trzęsienia, skąd będą otwierać się przepaści, ognie niezmierne z nich wypadać i z nieba spadać tak dalece, iż nigdzie nędzni ludzie bezpieczniej nie będą mieli ucieczki i ze strachu tak wyschną, że tylko na nich będą skóra i kości. Święty Bonaventura tak sobie wyobraża te straszne klęski. Pierwszego dnia, tak mówi, morza wszystkie z łożysk swoich wyskoczą i pozalewają wiele państw, królestw, ksiąstw, prowincji, miast i zamków. O jak wiele milionów ludzi tym potopem zginie i zapłynie do piekła. Drugiego dnia też morza tak opadną, iż ich ledwie znać będzie. Dlaczego trzeciego dnia morskie bestie i potwory na wierzch wypadną, które straszny na cały świat wydadzą jęki i ryki, że ludzie nie tylko drżeć, ale schnąć od strachu w samych kościach zmniejszają do uschnięcia. Czwartego dnia morza siarczystym zapalą się ogniem, od którego i rzeki, i stawy, jeziora i źródła, i studnie nawet gorzeć będą. Piątego dnia wszystkie lasów, gajów, ogrodów, drzewa i zioła krwią płynąć będą. Szóstego dnia wszystkie domy, dwory, pałace, zamki pozostałe pochylą się i z ziemią zrównają. O jak wiele milionów znów ludzi od tych zwalin zaginie. Dnia siódmego wszystkie skały jedna o drugą się kruszeć i walić będą. Dnia ósmego będzie tak straszne ziemi trzęsienie, że wszystkie zwierzęta i ludzie jak umarli na ziemi padać będą, a wielu umrze. Będzie się ludziom zdawało, że ziemia zapada się w przepaść wieczną.
Dnia dziewiątego wszystkie góry i pagórki rozsypią się i z ziemią zrównają. Dnia dziesiątego wszyscy ludzie z głębokich jaskiń wynidą, gdzie się byli ze strachu pochowali i niby szaleni biegając jeden do drugiego słowa nie przemówi. Dnia 11 wszystkich umarłych kości z grobów wyrzucone będą. Dnia 12 gwiazdy z nieba padać będą na ziemię. Dnia 13 wszyscy ludzie pozostali, już ducha nie mając w sobie, nagle poumierają. Dnia 14 niebo i ziemia ogniem gorzeć będą. Dnia 15 święty Michał w trąbę zatrąbi, przeraźliwym na cały świat i głośnym dźwiękiem. Wstańcie umarli, stawcie się na sąd boski.